Witamy na kanale Interia Sport, ze mną Popek. Witam cię.
Witam, cześć.
Jesteśmy na nagrywkach Ninja Warriors. Kurde, co to się stało, że cię tutaj widzimy?
Zaprosili, bo to jestem. A że mam koncert blisko, tym bardziej się zgodziłem.
Arena Gliwice. Wiesz, czym mi się kojarzy Arena Gliwice i Popek?
No mi się kojarzy Arena Gliwice z moją ostatnią walką na przykład. Popek Parkę, tylko niefortunnie złamałem rękę. Mam nadzieję, że sobie to za kręgosłupa nie połamię. <laughs>
<laughs> Trenowałeś jakoś specjalnie przed tym występem? Czy jest pełen spontan?
Pociągałem się przez miesiąc czasu bardziej zawzięcie niż w takich treningach siłowych, bo jeżeli chodzi o mnie, ważę 120 kg, a tutaj są przeszkody takie, że trzeba się podciągać i na tym się skupiałem.
Udział brał twój były rywal, z którym miałeś okazję walczyć na Stadionie Narodowym. Pudzian, miałeś okazję widzieć, jak mu poszło?
Tak, oglądałem, myślałem, że przebiegnie cały tor, jednak Mariusz mówi, że grawitacja nie jest naszym sprzymierzeńcem i ten. Ale mówi, że woda jest ciepła, jak się dobrze rozgrzejesz.
Mam jeszcze dosłownie kilka szybkich pytań do ciebie, taką serię. Pierwsze pytanie, ile masz tatuaży?
Milion.
Ulubiony fast food?
Faceburger.
<laughs> Na co wydałeś najwięcej pieniędzy?
Na złoto.
Kto jest obecnie najlepszym raperem w Polsce?
Popek.
Piosenka, którą ostatnio ciągle nucisz.
It's my life.
Która z twoich płyt jest ulubioną?
Ta, która będzie teraz.
Kiedy wrócisz do walk?
Chyba na 15 na Gromdzie.
Wymarzony przeciwnik?
Bruce Lee.
Najlepiej wspominasz walkę z?
Sam ze sobą. Sam ze sobą.
Dzięki wielkie.
Proszę bardzo.